O przesunięciu tej willi Grüneberga, którą Państwo widzicie po mojej lewej stronie, opowie nam kierownik budowy Szczecińskiego Szybkiego Tramwaju, pan inżynier Dariusz Korpusiński.
Głównym powodem konieczności przesunięcia budynku Willi Grüneberga jest jej kolizja z realizowaną inwestycją Szczecińskiego Szybkiego Tramwaju, głównie z infrastrukturą poziemną oraz ściągami pieszy, z chodnikami, ściągami pieszymi tutaj zlokalizowanymi, zaprojektowanymi, związanymi z przystankiem Gryfińska, który w tym miejscu jest projektowany. Wymiary budynku to są 10 metrów na 16 metrów. Wysokość budynku od poziomu terenu do kalenicy, czyli do góry dachu, jest około 12 metrów. Kubatura szacowana jest na około 1000 metrów i masę budynku szacujemy na jakieś 700 ton.
Proszę powiedzieć, budynek jest w tym momencie przygotowywany do tej operacji. Na czym te przygotowania polegają?
Głównym celem przygotowań do przesunięcia jest zapewnienie odpowiedniej sztywności całej bryle tego budynku. Związane to jest z koniecznością wykonania stężeń wewnętrznych, które spinają wszystkie ściany budynku, tak żeby w trakcie operacji przesunięcia nie uległy zniszczeniu. Dodatkowo wszystkie otwory zewnętrzne są zamurowywane, a wewnętrzne są zabezpieczane też konstrukcjami drewnianymi, które też zapewniają odpowiednią sztywność ścian. Dodatkowo wykonujemy strop żelbetowy nad piwnicą, tak naprawdę za który będzie przesuwany ten budynek, będzie po prostu chwycony za strop żelbetowy i jakby na takiej tarczy cała bryła budynku zostanie przesunięta. No, w tej chwili działamy już na całym froncie 4 km Szczecińskiego Szybkiego Tramwaju. Realizujemy roboty związane z budową stacji prostownikowych. To są te trzy budynki nowe, takie, które powstały. Jeden na basenie górniczym, jeden przy budynku Enei, a trzeci, którego może mało widać, ale jest zlokalizowany na pętli Turkusowa za Selgrosem. Realizujemy roboty związane z wykonywaniem wykopu obudowanego, w którym będzie jeździł tramwaj. W tej chwili realizujemy płytę denną w tym wykopie i mury oporowe na ścianach szczelinowych wykopu obudowanego. Ku końcowi mają się roboty drogowe i mostowe związane z realizacją, z przebudową ulicy Hangarowa. W tej chwili trwa tam montaż paneli akustycznych. Obiekt na ulicy Batalionów Chłopskich mamy praktycznie też już na ukończeniu. Tutaj też będziemy teraz koncentrowali główne siły, bo ulica Batalionów Chłopskich będzie, zresztą widać to po wybudowanym obiekcie, podniesiona do góry, więc tutaj będziemy koncentrowali swoje roboty drogowe. No i szereg innych robót związanych z przebudową infrastruktury podziemnej, robót torowych. Jest cały szereg różnorakich, naprawdę specjalistycznych robót jeszcze do wykonania.
Odkryj na dobre Szczecin.